Byłeś kiedyś na Campo Bosco? Byłeś na ISA? A może byłeś na SAO? Nie? No to może chociaż raz na jakiś czas przychodzisz do oratorium. Jeżeli tak, to z pewnością znasz to uczucie. Uczucie radości. Czym była ona dla księdza Bosko? Wypełnianiem ich obowiązków, pomocą innym, ale nade wszystko wypływała z wiary. Z wiary w Jezusa i osobistego spotkania z Nim. Dlatego wśród naszych spotkań z przyjaciółmi, przy kawie, przy herbacie, podczas gry w piłkę, nie zapomnijmy, że wiara chrześcijańska niesie prawdziwą radość i nią dzielmy się z innymi. Bądźmy radośni, a czas szybko minie. Żyjcie także w największej radości, bylebyście nie grzeszyli. Bądź radosny, ale niech to będzie radość szczera, wypływająca ze świadomości wolnej od grzechu. To są słowa księdza Bosko. Papież Franciszek uczy nas, że radość wypływa z Ewangelii. Kiedy Izraelici przebyli Morze Czerwone, wyzwoleni od wojsk Faraona, znaleźli się w bardzo ciężkiej sytuacji, pośrodku pustyni, bez żadnego wsparcia militarnego. I właśnie wtedy, w jednym z najcięższych momentów historii narodu wybranego, śpiewają Bogu Jahwe pieśń dziękczynną. Właśnie taki jest sens naszej radości. Pośród ucisków i utrapienia wierzymy, że to Bóg jest naszym wybawcą. Tą radością dzielmy się z innymi, idąc do naszych oratoriów, do naszych szkół i w naszych rodzinach.